Mamy już przykłady budynków, w których zastosowano materiały z tak zwanego obiegu zamkniętego, ale jest to bardzo znikomy procent, także jesteśmy na początku tej drogi. Liderami w tym obszarze są takie kraje jak Wielka Brytania, Holandia przede wszystkim, Dania, gdzie już od wielu lat stosuje się materiały, które były wcześniej używane, następnie przeszły proces odnowy, renowacji czy upcyklingu i zostały zastosowane w kolejnych inwestycjach budowlanych. Również konstruuje się tam budynki w taki sposób, aby można było je rozebrać, a nie wyburzyć. W kolejnych latach będziemy widzieli przyspieszony proces wdrażania modelu gospodarki obiegu zamkniętego, a to ze względu na przepisy, regulacje prawne, jakie Unia Europejska konsekwentnie w ciągu ostatnich paru lat wdrażała.
Nasz rynek w zasadzie dopiero się budzi, dopiero się gdzieś zaczyna przystosowywać do zmian, które niewątpliwie nas czekają i to w trybie bardzo szybkim, ze względu na uwarunkowania zewnętrzne, ale patrząc pod kątem poszczególnych segmentów rynkowych, to można powiedzieć, że segment komercyjny, znaczy nieruchomości komercyjnych jest taki najbardziej zaawansowany. Jeśli popatrzymy na sektor mieszkaniowy, to tutaj jesteśmy naprawdę daleko w tyle, bo niewiele się w tej kwestii dzieje i działo, a praktycznie mamy przed sobą w obliczu kryzysu klimatycznego mamy przed sobą sytuację związaną z zerwaniem łańcuchów dostaw, jeśli chodzi o sektor budowlany. Mamy olbrzymią emisję gazów cieplarnianych przez sektor budowlany, jak również wykorzystywanie naturalnych surowców, które sektor budowlany czerpie w wysokości około 50% globalnych zasobów. Więc to jest olbrzymi w tej chwili problem, który niewątpliwie wywiera piętno na szybkości zmian, które będą musiały się zadziać.
Jeśli chodzi o środowisko, to jak wiemy, mamy już nawet nie kryzys klimatyczny, a katastrofę. W związku z tym uda nam się dzięki gospodarce cyrkularnej zatrzymać postępujące zmiany klimatyczne, jak i również przynajmniej częściowo zachować zasoby naturalne, które są wykorzystywane w dużej mierze przez sektor budowlany, gdyż sektor ten jest konsumentem około 50% wszystkich zasobów naturalnych na świecie.
Jeżeli chodzi o kwestie ekonomiczne, to w związku z tym, że będzie potrzeba wprowadzania do obiegu zamkniętego produktów, które były wcześniej używane, powstaną przedsiębiorstwa, które będą się specjalizowały w renowacji, odnowie, upcyklingu, recyklingu. W związku z tym powstaną również nowe miejsca pracy.